Nie wiadomo, dlaczego zabiła. W czwartek rano zadzwoniła na policję w Sieradzu i powiedziała, że udusiła swoją trzyletnią córeczkę. Własne dziecko.
O godzinie ósmej dwadzieścia pięć Komenda Powiatowa Policji, oficer dyżurny oderwał telefon od kobiety, która powiadomiła, że zabiła dziecko. Nie wskazała adresu, ustalono jednakże szybko, z którego mieszkania był ten telefon. Udała się ekipa i na miejscu ujawniono zwłoki dziecka oraz młodą kobietę lat dwadzieścia jeden, Violettę K. Z wypowiedzi kobiety wynikało, że do tego zabójstwa doszło poprzez uduszenie szalem. Niezwłocznie przystąpiła do działań ekipa policji, jak również na miejsce udał się prokurator rejonowy w Sieradzu i wykonywano czynności procesowe polegające na dokonywaniu oględzin miejsca zdarzenia, zabezpieczaniu śladów, jak również dokonano oględzin zwłok dziecka z udziałem biegłego patomorfologa. Biegły nie był w stanie tak na miejscu po takich zewnętrznych oględzinach ocenić, jaka jest przyczyna zgonu. Zwłoki zostały zatem zabezpieczone i jutro zostanie przeprowadzona sekcja zwłok w Łodzi w godzinach rannych. Po tym, po tej czynności zapewne będziemy mieli takie bliższe informacje na temat przyczyn zgonu i czy faktycznie te relacje, które podaje kobieta, zgodne są z prawdą.
Czy może nam pan podać już jakieś szczegóły dotyczące śledztwa?
Dzisiaj około godziny ósmej dwadzieścia do dyżurnego sieradzkiej policji zadzwoniła kobieta. W trakcie rozmowy w krótkim zdaniu poinformowała oficera dyżurnego, że zabiła dziecko, po czym się rozłączyła. Policjanci szybko ustalili adres, skąd dzwoniła kobieta. Tam miejsce został wysłany patrol. Niestety po wejściu do mieszkania policjanci ujawnili zwłoki trzyletniej dziewczynki. dwudziestojednoletnia mieszkanka Sieradza, matka dziecka, jako osoba podejrzana została zatrzymana.
Czy wiadomo, czy działała sama?
W chwili obecnej trwają czynności zmierzające do ustalenia wszystkich okoliczności tego zdarzenia, więc trudno mi tutaj powiedzieć konkretnie, jakie miało miejsce przebieg to zdarzenie. To wszystko wyjaśni wszczęte śledztwo.
Sąsiedzi znali Violettę K. jako spokojną dziewczynę.
Znałem od, prawie od urodzenia, bo tu mieszkam cały czas i oni tu też mieszkają, wszystko. Nie było żadnych, nie słyszałem żadnych jakichś tam kłótni czy, czy, czy jakichś tych, ale wewnętrznych to nie wiem.
Na tę chwilę nie znany jeszcze motyw. Kobieta nie została jeszcze przesłuchana w charakterze podejrzanej. Stanie się to niebawem. No, zapewne w grę wchodzi tutaj przestępstwo zabójstwa z artykułu sto czterdzieści osiem paragraf jeden K K, które zagrożone jest karą minimum osiem lat pozbawienia wolności, bądź też karą dwudziestu pięciu lat pozbawienia wolności albo dożywotniego pozbawienia wolności.
O szczegółach prowadzonego śledztwa wkrótce poinformujemy.